Siemano, z tej strony Adrafku i dzisiaj gramy w Ultimate Custom Night. Ostatnio udało zdobyć mi się tą grę, zdobyć mi się tą grę, muszę nauczyć się mówić. Eee, no i stwierdziłem, że fajnie byłoby to nagrać na kanał. Jeżeli spodoba wam się ta seria, zostawcie łapkę w górę. Ja będę ją chętnie dalej kontynuował, ponieważ sam bardzo lubię tę grę. Mam już tutaj ustawione, w czym będę grał. Eee, Jest dźwięk systemu, jakby gry, bo w The Binding of Isaac, jak nagrywaliśmy, nie było dźwięku. Teraz wszystko jest. Jestem zadowolony. I zagramy coś takiego, tak chillowo, bardzo chillowo, dużo tych postaci nie ma, no ale spróbuję ogarnąć. No i co? No i myślę, że taka jedna rundka w to, w sensie jak przegram, to dopóki nie wygram, tak? No, myślę, że tak na pierwszy filmik z Ultimate Custom Night to będzie dość fajne. Dobra guys, lecimy. Muszę pamiętać, że jak nagrzanie dojdzie na osiemdziesiąt procent, schładzam, ponieważ chodzi tu o Jacko Chicken. Ona nie jest przyjemna. Ona gryzie, ona bije dzieci. Niedobrze. I co? O kurde! No to się zaskoczyłam teraz. Raczej oni mnie zaskoczyli. That was very close. No serio znowu? Już przepraszam. Już idź sobie, nie pojawia się tam. Mi się wydaje. Ty też idź sobie. Schładzanie mogę włączyć. Okej.
Uh-oh, how unfortunate.
Nie znoszę cię, no ja to przegram, jak ona mi doda jakiegoś...
Uh-oh, how unfortunate.
Ja się...
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Spalę cię, obiecuję. Obiecuję ci to. Masz to jak w banku. Okej, jeżeli zakłada się kamerę, to on to jest taka dobra. To dobrze, nie pamiętałem. Okej. Okay. Idź sobie. Dobra. Druga M.
Uh-oh, how unfortunate.
Co?
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Spalę cię. Zabiję. Nie dostałem nowego challengera? Co? Okej. O, Jacko Chica już jest, okej.
Okej. Okej, już wiem, kogo mi dodała. Okej. Dobrze, że Afton. On raz na noc przychodzi. Okej. Ja tego nie przeżyję. Nie ma szans. Dobra, tylko jednego challengera mi chyba dodała. I to był Afton, więc mogę to przeżyć. Chyba że jednak po prostu się nie pokazało, że mi kogoś dodała, miła pani. Idź sobie. Nie znoszę cię, Golden Freddy. Jesteś najgorszy. Okej. Szybko, pojawia się. Szybko. Idź sobie, no nie lubię cię. Nikt cię nie lubi, a ty się pojawiasz. Nie wpraszaj się tak. To jest słabe. Szybko. <laughs> Okej. Jest git. Idź sobie. Dwa naraz, no super. Dwa animatroniki. Nie! Nie! Golden Freddy! I wanna kill you. I wanna kill you, bro. Okej. Spokojnie. Czy Jezu, serio? Nie no. Strasznie się przejąłem tym, że miałem sto do nagrzania. Jacko Chica mi się pojawiła. No i ja nie mogę. Dobra, muszę teraz to wygrać, bo nie mam za dużo czasu. A, wyłączę może to, bo to żre. Nie! Przecież... Jezunku! Jaki ja jestem debil.
Nie! Jakby, czemu? Czemu?
Hello, hello.
Michał.
Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
A, nie wyłączyłem Aftona. Okej.
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant.
Super.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Ale laga miałem?
I wonder how that would work.
Dość porządnego laga.
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
A on tak gada w tle.
See you on the flip side.
Okej. Ale lagi mam. Co jest grane? Jakoś jakby nie lagi, ale niepłynnie mi chodzi gra. Okej. Okej. Afton już był. Tak, był. Okej. Bo zapomniałem go wyłączyć. Okej. Okej, ale wyłączyłem chyba, prawda? Idź sobie. Idź. Znikaj. Patrz, on goni, kurde. Szybko. Dwa na raz. Mm.
Okej, zapomniałem. Okej. Won mi stąd. Rozumie ta? I papa. Ja idę. Dziękuję. A to nie było takie ciężkie. Hmm, no dobra. W takim razie, dzięki, że ze mną byliście, guys. Na dziesięć osób. Okej, aż na dziesięć. Dobra. Dzięki, guys, że ze mną byliście. Eee, no i co, no ja kończę. No. Dzięki. Ajo, guys. Siema.